Muzeum Skansen Pstrążna, niedziela dziesiątego lipca dwa tysiące dwudziestego drugiego rok. W skansenie Pstrążna odbędą się prezentacje zespołów ludowych ziem pogranicznych Róża Kłodzka. Wchodzę do zabytkowej kuźni, która mieści się w skansenie. W kuźni pracuje się tak jak przed dwustu laty. Wszystko wykonuje się ręcznie. Kuźnię tą obsługuje młody kowal Kuba. Kuba jest z Wrocławia. Jest tutaj już jakiś czas i wykonuje bardzo ciekawe i piękne przedmioty, które pokażemy później. W tej chwili Kuba pompuje powietrze miechem do paleniska. Tak wygląda miech. Miech kowalski pochodzi z dziewiętnastego dwudziestego wieku, na przełomie dziewiętnasty dwudziesty wiek. Zaprezentuję teraz kuźnię i co się w niej mieści. Znajdują się tutaj narzędzia rolnicze, narzędzia kowalskie, koła drewniane okuwane obręczami, Sierpy, toczak do ostrzenia narzędzi. Tak się dawniej ostrzyło narzędzia. W korytku była woda, koło się obracało, było cały czas nawilżane wodą. Ozdobne kratownice do okien i madło, potrzaski na zwierzynę, klucze, wiertarka, również wiertarka. Powoli na dzisiejszą uroczystość zjeżdżają się turyści, goście. Co odkuwasz, Kuba?
Podkowę.
Przy miechu, przy miechu żona Kuby dzielnie się spisuje. Tutaj trzeba się trochę namachać przy tym miechu. Silna dziewczyna. Pokazuje wykonanie podkowy przez Kubę krótkimi etapami, jak to się odbywa.
Widelec będzie, tak?
Ja bym chciał podmuchać miechem.
Proszę bardzo, można podmuchać.
No, trzymaj.
Gusiu, masz może dwadzieścia złotych?
Zaraz zobaczę.
No i to czemu to?
Dalszy etap wykuwania podkowy. Kuba w tej chwili wykonuje taki rowek, w którym będą otwory na gwoździe, tak?
Tak, na hufnale.
Hufnale, tak, zapomniałem właśnie, jak to się nazywa. Ale już wiemy.
Jak się za, za bardzo rozgrzeje,
Tak?
to się można brzydko poparzyć.
No właśnie.
Dobrze.
Kuwanie otworów teraz jest.
Przebijanie.
Aha, prze, tak, tak, faktycznie.
Tak. O, już mam.
Przebijanie otworów na gwoździe hufnale. Już sobie zapamiętałem.
O ile normalny otwór zawsze się przebija z dwóch stron symetrycznie, o tyle otwór na podkowiaka powinien być przebijany tylko z jednej strony, żeby, dobry, żeby cały otwór był stożkowy.
Tak. Tak, a...
Wtedy gwóźdź bardzo dobrze siedzi.
Aha, rozumiem. No proszę.
No i pan Kaziu mówił zawsze, że
Kowala, także zapraszam całą grupę jeszcze.
Jego ojciec zawsze prze-, przebijał otwory na zimno.
To może coś się wam uda wykuć. Także zapraszam całą grupę.
To znaczy kończył przebijanie otworu na zimno, ponieważ to było tak ważne, żeby on był bardzo dokładnie spasowany. I rzeczywiście, jeżeli dobijemy się większym przebijakiem do dna, to później, kiedy ten, to później, kiedy się e, uderzy, no kiedy już nie świeci i się uderzy na otworze mniejszym przebijakiem, to rzeczywiście po prostu od razu wypada łuseczka i mamy, mamy piękny otwór.
Tak. Rozumiem. Kuba w tej chwili wspominał tutaj kowala, pana Kazimierza Millera, który niestety już odszedł do Stwórcy i Kuba go tutaj w tej chwili godnie następuje, zastępuje, przepraszam, i też często wspomina mistrza Kazimierza. Grupka zwiedzających zabytkową kuźnię i w ogóle skansen. Kolejne otwory.
Tak.
Dlaczego przebijak się schładza, Kuba?
Żeby jak się za bardzo rozgrzeje, to, to ten, to się deformuje końcówka i już nie można nim pracować.
Ważna informacja.
Tak. No i właśnie jak się rozgrzewa, to się szybciej ten.
Szybciej się deformuje.
Tak naprawdę to przebija się na słuch. W sensie trzeba ten, trzeba słuchać, jaki jest odgłos, kiedy przebijak już dochodzi, bo troszeczkę zmienia się ton, jak się, jak przebijak już uderza e, przez metal, którego nie jest w stanie rozepchać na boki. Bo tak naprawdę przebijak rozpycha nam materiał na boki, na niektórych podkowach to widać, że są tutaj takie małe wypływki po bokach.
Tak.
To dlatego, że on się rozpycha. No i jak już nie jest w stanie rozepchać, to on się zmienia i wtedy możemy już...
Tak.
O, tu się charakterys- takie charakterystyczne ślady robią wtedy. I już wiemy, że możemy uderzyć na wylot.
Tak, widać. Tak.
Teraz już trochę przestygła. O, i proszę, już jest otwór przebity. Poprawimy ją sobie. To jest tak naprawdę praca, przy której w zasadzie nie, nie ma sensu się spieszyć, ponieważ ona musi być trochę przestudzona do przebijania tych otworów. Bo mówię, bo one są przebijane tylko z jednej strony.
Przepraszam.
Rozumiem.
Tak?
A to też... Chciałam się pytać, czy to też ko- kowal przybija podkowę, czy...
To kowal robił. Przepraszam.
To znaczy, tak, zasadnicza odpowiedź brzmi tak, to, to kowal przybija podkowę i to kowal czyści kopyta przed przybiciem i robi podkowę tak, żeby...
Ej, bucika, przymierzymy, czy dobrze będzie.
Więc to mega, więc to trudna sprawa. Tak wszystko zrobić.
Słucham?
Więc to trudna sprawa tak wszystko robić. Nie dość, że podkowy to jeszcze...
Yy, tak, dlatego powiedziałem, że zasadniczo, ponieważ nie każdy kowal był w stanie podkuć konia, ponieważ kowal zajmował się wszystkim, czym teraz zajmują się ślusarze, spawacze i ten, i, i no. I całym kowalstwem dookoła obejścia, że tak powiem.
Więc każdy było wielu kowali.
To jest oczywiście podkowa ozdobna w tej chwili.
No chyba że ktoś ma bardzo małego konika.
Chyba że ma kucyka.
Więc było wielu kowali w jednej wiosce.
Nie, kucy mają większe kopyta.
O, to Natan, chodź, Natan, chodź.
Mogło być...
Chodź, Natan, przybij, ci podkowę.
Tak, mogło, w jednej wiosce mogło być nawet pięciu kowali, ponieważ każdy specjalizował się w czymś innym. Jeden robił narzędzia, drugi był podkuwaczem, trzeci robił gwoździa na przykład, jeszcze co innego. Także każdy miał swoją profesję. Było zapotrzebowanie, więc na spokojnie przez całe życie kowal mógł się zajmować jedną rzeczą.
Ale wykształcenie kowal każdy musiał mieć ogólne i nieważne co mu przyszło robić, musiał po prostu być w stanie to wykonać.
Natan, Natan, daj mogę sprawdzić, czy podkowa ci pasuje.
Tej...
Kuba, co w tej chwili przy tej podkowie robisz? Jak to się nazywa? Ta czynność i to coś.
To coś, co się nazywa kapturek, ma bardzo ważne zastosowanie. To znaczy dzięki tej części podkowy koń, kiedy idzie, to gwoździe nie pracują na ścinanie, tylko trzymają podkowę, żeby nie odpadła. Natomiast kiedy koń szura, tak jak ludzie też szurają, mógłby sobie tę podkowę zerwać, gdyby tej, tej, tej końcówki nie było.
Tak, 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 oczywiście. Rozumiem.
Tego kapturka tutaj.
Bardzo ważna informacja.
Tak.
Więc musieli to ludzie, czyli kowale, kiedyś podpatrzeć, jak to jest.
Tak.
I wynaleźć coś takiego jak kapturek, taka część tej podkowy.
Czasem koń ma wadę kopyta i pan Kaziu mówił, że wtedy podkowa ma więcej tych kapturków, ponieważ koń na przykład może krzywo stawiać kopyto i wtedy na przykład on, on musi być troszeczkę przesunięty. Czasem, czasem są większe, czasem są mniejsze.
Też bardzo ważna rzecz.
Wszystko zależy od tego, co z tym kopytem trzeba zrobić.
Tak, tak, tak.
Dobra, teraz będziemy pokrywać tym mosiądzem.
O właśnie, teraz Kuba będzie pokrywał mosiądzem wykonaną przez siebie podkowę. Bardzo ciekawa czynność. Ja jeszcze nie widziałem, jak to się robi takie właśnie czynności. Co to jest?
Sekret po... To jest szczotka mosiężna, tylko ona nie może być mosiądzowana, tylko to musi być prawdziwy mosiądz na tej szczotce.
Tak.
I teraz sekret polega na tym, że Gorący metal przyjmuje w dużych ilościach drobiny mosiądzu, który po nim w tej chwili przejeżdża. Jakoś szczególnie tego nie cisnę.
Tak.
I też ten, i też staram się po prostu równo po tym przejechać. Jak widać, mosiądz robi się siny, ponieważ to jest bardzo wysoka temperatura dla niego.
Tak.
I zależy mi na tym, o, tu jest, prawda, bardzo siny kolor tego mosiądzu. I zależy mi na tym, żeby właśnie, żeby przejechać każdy centymetr kwadratowy tej powierzchni, ponieważ ta warstwa jest niesamowicie cienka i doskonale wydobywa wszelkie ten, wszyscy, całą fakturę powierzchni. Dlatego gdybym na przykład miał tę podkowę wypolerowaną na e, lusterko, to lusterko miałoby właśnie kolor mosiądzu wtedy. Ale to nie wszystko, ponieważ sam kolor jeszcze nie będzie się utrzymywać, tylko dla, inaczej, kolor nie będzie ładny tylko dlatego, że na gorąco przejechałem. Także zaraz, zaraz przejdziemy do kolejnego etapu tworzenia takiej, takiej właśnie powłoki mosiężnej. Podejrzewam, że ona ma poniżej jednej setnej milimetra grubości. Nigdy jej nie mierzyłem, aczkolwiek tutaj tak obserwując załamania światła, wydaje mi się, że ten, wydaje mi się, że ona jest naprawdę, naprawdę cieniutka. Ponieważ, mówię, ona wydobywa każdą najmniejszą bruzdę na powierzchni. I teraz ona jest taka trochę matowa jeszcze, jeszcze trochę nie wygląda.
Do zimnej wody?
Spłuczę ją do zimnej wody. Do zimnej, ponieważ to jest miękka stal, więc jeżeli, e, więc jeżeli ja ją zamoczę w wodzie, nic jej się nie stanie. Poza tym to nie jest element, który będzie jakoś tam pracować. Gdyby to było coś innego, musiałbym poczekać, aż to spokojnie wystygnie. Teraz mam już naszą podkowę. Zaraz tutaj mam jeszcze tego. Muszę ją jeszcze wytrzeć z kurzu. Podkowa chętnie, inaczej stal kuta pokrywa się zendrą i właśnie między innymi muszę w czasie szczotkowania usunąć zendrę z powierzchni tego.
Co to jest ta...
Zendra to jest wysoki, to jest tlenek żelaza bardzo wysokiego stopnia, ferromagnetyczny, który jest szary.
Tak, zendra, o właśnie. Tak.
Jest go tutaj wszędzie pełno. O! Tutaj, proszę, tak wygląda zendra.
Tak, tak, tak widać. No właśnie.
Tutaj się zbiera na przykład pod tym, pod kowadłem.
Podczas tego, że tak powiem, tarcia szczotą, tak?
Podczas każdego procesu kucia ona odpada.
Aha. To jest...
Ja przed chwilą jak kułem tutaj, to też kawałek zendry strzelił mi, prawda, w oko, ale nic mi się nie stało. Także nie jest to aż taka bezpieczna praca.
Mhm.
Trzeba uważać. I proszę.
Coraz bardziej intensywnie, ale super.
Pół podkowy jest y, tylko z gorącego, pół już jest przejechany na zimno i ten kolor się bardzo zmienia. Przynajmniej, y, zwłaszcza w słońcu widać, jak on zaczyna niesamowicie odbijać światło.
Tak, tak, tak. To jak złoto wygląda.
Tak. dwudziestoczterokaratowy mosiądz.
Czyli to jest wysoki stopień tego, bo nie znam się.
Nie, żartuję sobie, bo w karatach mierzy się tego.
Aha, bo myślałem złoto, no tak, tak, faktycznie.
Tak, czystość złota.
Jasne, jasne.
Chodzi o to, że gdyby użyć farby, farba by oczywiście świetnie wyglądała, ale nie wydobyłaby tak dobrze powierzchni i farba z czasem matowieje, odłazi, a to jest po prostu pokrycie mosiądzem.
Ale pięknie.
Tak.
Fantastycznie.
Także technika, technika relatywnie, relatywnie prosta, ale dopóki się nie wyczuje tych różnic w temperaturach, to ona nigdy nie wyjdzie dobrze.
Jeszcze raz pokazuję stół z, z pięknymi wyrobami. Można to powiedzieć tak, że to jest taka rzeźbienie w metalu czy w żelazie, tak? Można to tak nazwać. I tutaj mamy te właśnie ozdobne rzeczy. Ozdobne i użytkowe oczywiście. Wieszaki, wieszaki, podkówki, krzesiwo.
Mogę coś jeszcze, może mogę coś jeszcze dodać na temat tego koloru.
Proszę bardzo.
Otóż mój mistrz, pan Kazimierz, właśnie bardzo lubił nadawać takie akcenty kolorystyczne właśnie w kolorze złotym swoim wyrobom. I to jest, i to jest jedna z tych rzeczy, która nie była techniką kowalską, ale właśnie taką ideą nadania tego dodatkowego akcentu kolorystycznego.
Mhm, mhm.
I to jest jedna, jedna z tych idei, które pan Kaziu mi zaszczepił.
Rozumiem.
Także
Widzę, że go wspominasz często.
za każdym razem.
Wszyscy zresztą go tutaj wspominamy, Kazimierza. Dyrekcja, pracownicy muzeum, no i my tutaj teraz, Kuba, jego żona i ja oczywiście, bo Kaziu był moim bliskim przyjacielem. Wracam jeszcze do tego, co na stoliku widzimy. Nóż, widelec, otwieracze, świecznik, świeczniki i jeszcze jeden świecznik.
No ja dzwoniłam, ale jego nie było.